Każdego praca wpływa na, na życie osobiste, bo jednak to przenosimy do domu. Jeżeli ktoś, nie wiem, lekarz gdzieś tam ma jakieś trudne operacje, to potem do domu wraca, to albo się też musi jakby odreagować, albo rozmawia o tym z rodziną. To tak samo w sporcie. Jak ja wracam do domu, ten sport nadal jest ze mną, więc ta sfera jest. Tym bardziej, że no wpłynęło na pewno na tyle, że dużo mniej się widuję ze swoim mężem, ze swoją rodziną, z przyjaciółmi. Ucierpiały na tym na pewno relacje właśnie takie małżeńskie absolutnie nie, bo mój mąż też jest sportowcem, więc on jakby to rozumie i mnie wspiera i popycha dalej w sport, ale te takie relacje koleżeńsko właśnie przyjacielskie przeze mnie, że ja je zaniedbuję, bo jak wracam ze zgrupowań, z zawodów, to chcę celebrować najważniejsze chwile z, z moimi rodzicami czy z moim mężem, a niestety nie z przyjaciółmi, bo oni wtedy są troszeczkę na, na boczne tory odsuwani, ze względu na to, że nie mam po prostu na to czasu. Ale już to się zmienia, bo jestem już u schyłku kariery, więc mam nadzieję, że moje przyjaciółki, które faktycznie są moimi przyjaciółkami, to wszystko mi wybaczą i będziemy mogły od nowa budować te relacje.
A czy na przykład, e, bo, bo nie wiem, pewnie musisz pilnować diety, tego co jesz, co spo... i czy to też na przykład powoduje, że czasami gdzieś wolisz, e, nie wiem, gdzieś nie wyjść ze znajomymi, no bo jest dużo pokus?
Ja nie mam diety, nie pilnuję diety, jem co chcę, ile chcę. Jestem szczupłą zawodniczką i nigdy nie miałam z tym problemu, także u mnie wręcz odwrotnie, że muszę więcej jeść. Pokusy to bardziej, chociaż dla mnie no nie są pokusy, że faktycznie jakieś są imprezy, gdzie się pije alkohol, dobrze bawi do rana. Ja nie pijam alkoholu bardzo rzadko, więc to dla mnie żadna pokusa, że ja mogę być kierowcą zawsze na każdej imprezie, także to jest plus. Z tym, że wcześniej wracam. <laughs> Zawsze zdarzało się, że potrafię posiedzieć do rana, ale to tylko w tym momencie, kiedy wiem, że nie mam ważnego treningu, że jestem poza sezonem i tak dalej, ale to jakby mi w niczym nie przeszkadza, że dla mnie to nie są żadne właśnie pokusy, coś, co muszę robić, więc bez problemu sobie z tym radzę.
Powiedziałaś też i, i zapowiedziałaś, że już um, nie wystąpisz na kolejnych Igrzyskach um, Olimpijskich. E, czy to była trudna decyzja?
To nie była trudna decyzja, ponieważ następne Igrzyska Olimpijskie są za cztery lata, no już teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc za trzy. E, tak, dobrze mówię, dobrze mówię. <laughs> No to ja już będę na emeryturze po prostu, że ja już nie będę trenować. E, to jest ostatni rok mojej kariery. E, ja już miałam swój czas. Po prostu czas sportowców, każdego sportowca przemija. I to jest jakby naturalna kolej rzeczy, więc to, to nie jest nic takiego, że e, to właśnie to jest decyzja. To nie, nie jest decyzja. No to, no to już myślę, że po prostu moje ciało <laughs> raczej odmówi e, sportowi, bo już nie będę w stanie biegać tak szybko, jakbym sobie życzyła. Chciałabym zająć się sportem niezawodowym. Yy, Dziećmi, dorosłymi yy, i raczej niezawodowcami. Niemniej przypuszczam, że i tak zostanę pokierowana do tego zawodowego sportu też, bo będę przy klubie na pewno pomagać. A może coś więcej, może, może jednak zakocham się w telewizji i może w, w tą stronę też pójdę. Więc jakby nie kieruję siebie w jedną stronę, tylko zobaczę, co czas przyniesie.